No witam, witam. Dziś zagramy sobie nietypowym Skellige, które stworzył mój teamowy kolega Interloper. I będziemy nim wbijać z rangi trzeciej na drugą. Jedziemy. Link do deku oczywiście znajdziecie w opisie. A co to będzie za deck? Klasyczny pakiet odrzucajkowy z Coral, Birną i Skaldami Hejmej. Do tego garść innych odchudzajek. Mówcy klanu Kruka pod kartę Alchemii. W sumie powinno być mówczynie. Zawsze mnie nazwa tej karty triggerowała. Dwie lokacje. Magiczny kompas, żeby stworzyć Gedyneith. I nowa karta, Otkell, żeby ten scenariusz pięknie odpalić. Potrafimy robić niezłe tempo, a w krótkiej rundzie ze scenariuszem wykręcimy kosmiczne punkty, jeśli tylko oponent nas nie powstrzyma. No to co? Brakuje nam jednego meczu. Mam nadzieję, że się uda od razu w pierwszym podejściu. Syndykat.
Niech żaden nie ucieknie!
Ciekawe, chyba jeszcze nie grałem w tym sezonie na ten archetyp, na Krwawą Forsę. No zobaczymy. Nie żebym grał jakoś strasznie dużo, ale no wszystko. A dobra. Nie wiem za bardzo, co się nam teraz gra. Wygląda nie tak najgorzej. Zostawmy w ten sposób. Oczywiście ryzykowałem pieskiem. <laughs> Ale się udało. Dobra. W sumie chyba mamy łatwą wiewiórkę, nie? Na dzień dobry. Powinniśmy też mieć lekką przewagę dzięki temu, że gramy na czerwonej. Okej. Co ja mogę chcieć zrobić? Kurde. Zagrajmy sobie druidkę.
Człowiek to jeno aroganckie zwierzę.
Mógłbym Olgierda też zagrać, ale wolę go zostawić na moment, gdy będę miał Kertroldę na łapie, żeby mieć spokojny removal.
Już chcesz mówić?
No spoko. Najwyższej sile. Dobra, no to ciekawe, co zrobisz teraz.
Jestem w humorze na krotochwile.
No oczywiście trucizny są jakimiś opcjami.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Dobra. Czas na koral.
Ech, no ostatecznie.
Hop. Bach. Zostawiamy umiejkę jeszcze. No musi boostować, bo w tym momencie pięściarza mu totalnie Olgierdem wyblokowałem.
Magia niesie chaos.
Od razu zniszczonko. Nie mam niestety żadnego wołchwa ani nic. Dobra. Szkoda, że piesek nie wypadł, ale lecimy.
Załatwimy to po mojemu.
Bach. Uff, nie ma. Harcownicy. I jedna ofiara dla Frey.
A niech mnie kraken pochłonie.
Nie. No dobra. Nie zużywajmy wszystkiego. Miałem nadzieję, że trafię w hienę i nie będzie miał innego spendera niż bezużyteczny pięściarz, ale... No cóż. Zresztą, no tak, to musiał być Graden. Pewnie z haraczem.
Wiedza to potężna broń.
Jasne. Okej, 8 punktów straty. Piesek ciągle nie wypada. Mam nadzieję, że nie dobierzemy teraz.
Hej, słuchajcie, słuchaj!
Nie dobraliśmy. Wywalimy sobie ofiarę dla Frey. Bach. Trudno. Ciśniemy mocno. Mógłby już wypaść, cholera, cholerny hajdawer. Kertrolde w następnej kolejności. No i mam nadzieję, że piesek wypadnie. Uuu. Szybko.
3, 6. Spróbujmy.
Wypróbujmy naszą stal.
No, w końcu. Mamy dużo jednostek, więc Xora nie jest aż tak mocna. Okej.
Cudnie będziesz skwierczeć.
No, dobra, 13 punktów. 18 punktów. Wiecie co? To jest chyba moment na pas, tak mi się wydaje, no bo co? Nie mamy jak Xory usunąć. Tak, myślę, że to jest moment na pas. Wybronili się sporym kosztem. No, my też już nie mamy ładunku. No i teraz pytanie, czy pójdą na długą rundę. Ja już nie chciałem ryzykować jakimś takim szalonym kompasem nieprzygotowanym. Dobra. W razie czego... No dobra. Zostawmy tak. Co zagram, jeśli spasują? Czy będzie to Skald? Czy będzie to mówca klanu Kruka jednak? I odchudzenie talii.
Wkrótce przejdziesz przemianę, otrzymasz dar życia.
Moment, w którym żałujesz, że nie ma już umiejki. To jest właśnie ten moment. <laughs> Dobrze.
Nie drażnij mnie.
Okej. Ciach.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Pozbędziemy się pierwszego. No dobrze.
Grzesznikom niezawodnie skończy na stosie.
Loro tam cisnął. Nieładnie.
W podróży więcej się nauczysz niż siedząc na życi.
Niestety nie przebijamy. Tu jest ciągle jeden. No i teraz tak. Zagramy sobie
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Mówcę. Usuniemy tego, czy... Nie, dobra, spokojnie. Jeszcze raz zagramy tak.
Cenię sobie własną niezależność.
W razie czego nagroda ciągle jest no ciężka do zdobycia. Nie ma już Gradena. Musi zadać 14 punktów obrażeń. Czyli tak se. Wolę sobie jeszcze Sirocco zachować. Aha, dobra, zapomniałem o Morelsie.
Ale po co są te paski na nosy?
Morelsie. Dobrze. Zrobimy tak. Nie chcemy tego nagrywać.
Kto mi znów podwędził grzybki?
Dwa. No dobrze. No i w tej sytuacji chyba Trzeba tak. Mogłem to zrobić wcześniej, byśmy zachowali sobie kartę, ale życie. Okej. Kompas w Gedyneith. No i walka na punkty. Czyli tak. Moment, moment, spokojnie, nie to. Grzyb. Grzyb jest potrzebny. Ciach. Git. Gramy najpierw scenariusz.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
Ciach. 2 punkty z rozkazu. Następnie pod gąbczastym grzybem uruchamiamy scenariusz.
Sięgajcie, gdzie wzrok sięga.
Bach. Następnie Otkell. Kolejne dwie mówczynie. I na sam koniec jaskółka.
Znam ja czarowników sprawy i sposoby.
No, niestety, mój drogi, nie ma czego wzywać.
Wiem ja, z czego ten dekokt.
Dobra, lecimy z tym Otkellem. Ciach.
Pochyl głowę przed modrą Freją.
Ciach, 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 ciach. Bach.
Człowiek to jeno aroganckie zwierzę.
Bach. I odjeżdżamy punktowo. 2. Zużyję tutaj. Rozkaz. O, ciekawe.
Tego zaklęcia nauczyłem się w Zerikanie.
Dobra. Bach. 21 do 69. 48 punktów straty.
Brat pokazuje, jakie łatwiej.
Nie no, nie ma jak tego zrobić. Halo, no tak brzydko. Wiecie co? O Boże. A już miał dostać GG.
One eternity later.
Za momencik będziemy na randze drugiej.
One eternity later.
Bach. No. I tak to właśnie powinno wyglądać. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.